Czołem. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Cieszę się, że Państwa widzę. Jak Państwo wiecie, po wyjeździe ze Stanów Zjednoczonych, z Waszyngtonu, gdzie miałem spotkanie z panem prezydentem Donaldem Trumpem, trafiłem z wielką przyjemnością, wypełniając też, drodzy Państwo, swoje zobowiązania w kampanii wyborczej do Watykanu i do Rzymu. Tak mówiłem, że chciałbym odwiedzić najpierw Waszyngton, a następnie pochylić się nad grobem świętego papieża Jana Pawła II. To była też doskonała okazja i duże wyzwanie i duża przyjemność dla mnie, aby spotkać się z papieżem, drodzy Państwo, z którym dyskusja dotyczyła kwestii z jednej strony oczywiście bezpieczeństwa na całym świecie, sytuacji Polski, sytuacji też polskich nauczycieli religii, więc była to dyskusja odnosząca się do tego, co tak ważne jest dla nas, dla Polaków, a więc do wartości chrześcijańskich, na których jesteśmy zbudowani od ponad 1000 lat, ale także właśnie do kwestii, które są w zainteresowaniu i dyplomatów, i głów państw na całym świecie, a więc kwestia ataku Federacji Rosyjskiej na Ukrainę i sytuacji roli Polski w tym całym konflikcie. Dyskusja z kardynałem Parolinem dotykała także tych spraw odnoszących się właśnie do architektury bezpieczeństwa międzynarodowego. Wczoraj, jak Państwo wiecie, spotkałem się z panią premier Giorgią Meloni, więc agenda spraw i tematów odpowiadała tym, o których przed momentem mówiłem, ale z panią premier Giorgią Meloni rozmawialiśmy także o umowie Unii Europejskiej z Mercosur, która jest zagrożeniem dla polskich rolników i której jestem przeciwnikiem od samego początku, także jako prezydent Polski, więc dyskutowaliśmy o zagrożeniach płynących z umowy Unii Europejskiej z państwami Mercosur, zagrożeniach płynących dla rolników w Polsce, w Europie, we Francji i także we Włoszech i pewnym balansie między potrzebami i oczekiwaniami rolników, ale także oczekiwaniami przemysłu właśnie w tych krajach. Tą agendę tematów powtórzyliśmy także z panem prezydentem Mattarellą, drodzy Państwo, a więc odnosiliśmy się także do kwestii i Unii Europejskiej, i doskonałych relacji Polski z Włochami. Te relacje budowane są przecież nie tylko na relacjach ekonomicznych. Jesteśmy jednymi z głównych partnerów ekonomicznych zarówno w eksporcie, jak i w imporcie. To był jeden z tematów naszej rozmowy, ale także w zakresie współpracy bezpieczeństwa, współpracy w ramach Unii Europejskiej, współpracy w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego. Dla mnie przy wszystkich tych spotkaniach to była doskonała okazja także do tego, aby prezydentowi Włoch, pani premier Włoch, papieżowi i sekretarzowi, kardynałowi przekazać efekt moich rozmów z prezydentem Stanów Zjednoczonych, prezydentem Trumpem i w tym samym, drodzy Państwo, nastroju, w tej samej emocji już w poniedziałek i we wtorek odwiedzę kolejne ważne stolice państw, ważne ze względu także na interesy polskie, a więc wybieram się na Litwę i do Finlandii, kontynuując część mojej misji dyplomatycznej. Dziękuję bardzo.
Panie prezydencie, jeśli można zapytać, pan wspomniał o grobie Jana Pawła II. Jako prezydent Polski, w jakiej intencji modlił się pan przy grobie papieża Polaka i po spotkaniu z papieżem dzisiaj, według pana prezydenta, jak pan odebrał, jakie ma podejście papież z Chicago do Polaków?
No przede wszystkim papież, który ma doświadczenie współpracy z Polakami w Chicago, w stanie Illinois, w Chicago, które jest jednym z największych miast zamieszkałych przez Polaków. Papież zna Polaków, miał okazję się z nimi wcześniej spotykać, rozumie Polskę, jak ksiądz, jak państwo redaktorzy wiedzą. Zdaje sobie sprawę z tego, jakiej presji dzisiaj poddana jest Polska, także presji migracyjnej ze strony wschodniej. Polska jest państwem przyfrontowym. W związku z tym ta rozmowa z papieżem była w oparciu o szeroką wiedzę, jaką niesie w sobie papież o samej Polsce, no i przede wszystkim o Janie Pawle II, o największym Polaku w historii XX wieku. To z całą pewnością postać Jan Paweł II, która zbliża Polaków z Watykanem i polskiego prezydenta z papieżem Leonem XIV. I to jest, drodzy Państwo, ważne.
Zaprosił pan papieża do Polski.
A tak, właśnie o tym nie wspomniałem, więc dziękuję za pani pytanie. Oczywiście zaprosiłem papieża do Polski. Przedłożyłem to zaproszenie, które wysłał już do papieża mój poprzednik, pan prezydent Andrzej Duda, bo pan prezydent Andrzej Duda w ostatnich miesiącach swojej prezydentury zaprosił papieża do Polski. Ja ponowiłem to zaproszenie, widząc okazję na przyjazd papieża do Polski w roku 2027 z okazji objawień Matki Boskiej w Gietrzwałdzie. Ja papieżowi przekazałem także, drodzy Państwo, obraz Matki Boskiej z Gietrzwałdu właśnie, sygnalizując, że rok 2027 byłby doskonałym rokiem do odwiedzin papieża. Oczywiście zostawiam decyzję papieżowi. To zaproszenie jest otwarte. Kiedykolwiek papież zechciałby odwiedzić Polskę, to Polska zawsze przyjmie wizyta papieża z wielkim szacunkiem i z wielkim uznaniem, ale sugerowałem, że ten rok 2027 jest szczególny dla Polaków.
Panie prezydencie, prośba o komentarz.
Tak.
Słyszeliśmy prośbę o pozdrowienie przez Donalda Trumpa papieża, przez pana prezydenta. Czy relacje transatlantyckie i też relacje, no właśnie, Europa, Stany Zjednoczone zajmowały papieża Leona XIV?
I pozdrowienia przekazane.
Przekazałem pozdrowienia papieżowi od prezydenta Donalda Trumpa. Pan prezydent Donald Trump osobiście poprosił mnie, nie w oficjalnej rozmowie, wiedząc, że jadę do Watykanu, abym pozdrowił papieża Amerykanina od prezydenta Stanów Zjednoczonych, więc byłem tutaj w tej kwestii, no, przekazałem pozdrowienia oczywiście papieżowi. Tak, relacje transatlantyckie były też tematem rozmów na wszystkich moich spotkaniach.
A kwestia zatrzymania karmelity na Białorusi pod zarzutem szpiegostwa.
Panie prezydencie, prośba o komentarz do wypowiedzi Donalda Tuska.
Czy w ogóle ten temat się pojawił, ale też jak pan ma do tego
Tak, te tematy się pojawiały, nie w samej dyskusji z papieżem, ale z kardynałem, z sekretarzem poruszałem kwestię w ogóle polskich więźniów na Białorusi i Andrzeja Poczobuta, i także polskich duchownych katolickich, którzy są więzieni przez reżim białoruski. Zamierzam na arenie międzynarodowej podejmować się wysiłku upominania się o Polaków poza granicami kraju, a szczególnie tych, którzy zostali uwięzieni przez Białoruś. To jedno z moich zadań jako prezydenta Polski.
Panie prezydencie, prośba o komentarz. Donald Tusk dzisiaj powiedział, że nie żałuje tego, że obrażał Donalda Trumpa w przeszłości.
Nie wiem, panie redaktorze, jak miałbym to skomentować, obrażanie prezydenta największego mocarstwa na świecie i naszego wielkiego partnera, więc Stanów Zjednoczonych i prezydenta Stanów Zjednoczonych jest tym, co nie przystoi polskiemu politykowi, który zajmuje ważne funkcje. Ja nie słyszałem słów pana premiera w tej kwestii, natomiast z całą pewnością było to i nieprzezorne, i niepotrzebne, i nie służy to państwu polskiemu. My ze Stanami Zjednoczonymi w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego i w relacjach bilateralnych musimy budować jak najlepsze relacje, a obrażanie prezydenta Stanów Zjednoczonych jest obrażaniem Amerykanów. Zapewniam pana redaktora i wszystkich, którzy nas oglądają, że Amerykanie właśnie tak do tego podchodzą. Nie można obrażać prezydenta obcego państwa, który jest wybrany głosami obywateli tego państwa.
Jakieś konkrety od Giorgi Meloni w kwestii Mercosur?
Co pan otrzymał od papieża?
To był długi wątek rozmowy. Ja oczywiście znam specyfikę samych Włoch w kontekście podejścia do Mercosur. Ona jest nieco inna niż specyfika polska, bo przy Mercosur jest oczywiście balans pomiędzy przedsiębiorczością, powiedzmy, firmami, przemysłem, a z drugiej strony interesem rolników. W Polsce ten balans wygląda jednoznacznie. Umowa Mercosur jest niekorzystna dla Polski. Ja ujmuję się za polskimi rolnikami w tej kwestii. Jeśli chodzi o Włochy, jest to nieco bardziej skomplikowane. Nie było konkretów i konkretnej deklaracji, ale były pewne sygnały świadczące o tym, że pani premier rozważa i wsłuchuje się też głos takich państw jak Polska.
Ale jest do przekonania?
Wydaje mi się, że dyskusja cały czas, drodzy Państwo, w Europie się toczy. Wiemy, na kogo Polska może liczyć, z całą pewnością na Francję. Ja mam niedługo też spotkanie z panem prezydentem Macronem. Tak, na pewno, z całą pewnością. A są takie państwa, które po prostu wahają się przed podjęciem decyzji. Ja swoje zadanie czytam w tych spotkaniach dyplomatycznych jako tego, który ma przekonywać, używając konkretnych argumentów, a wśród tych argumentów jest bezpieczeństwo żywnościowe całej Europy, możliwość uzależnienia się od importu, które nie jest dobre dla Polski i dla Europy. Także wykorzystuję wszystkie argumenty do tego, aby przekonywać naszych partnerów.
A czy Donald Trump pana informował o planach wobec krajów bałtyckich?
Ostatnie pytanie,
Mam na myśli ścięcie wsparcia dla wschodniej flanki, panie prezydencie.
Rozmawiałem przede wszystkim o kwestiach bilateralnych polsko-amerykańskich. Jak wiadomo, mówiłem o polskich granicach i o żołnierzach amerykańskich w Polsce, ale były też wątki odnoszące się oczywiście do krajów bałtyckich i odpowiedzialności za kraje bałtyckie i naszej granicy wschodniej. Ja nie przez przypadek spotkałem się przecież z prezydentami Litwy, Łotwy i Estonii przed wyjazdem do Stanów Zjednoczonych, a więc wątki, które poruszałem z prezydentem Donaldem Trumpem, no, odnosiły się też do Polski jako lidera regionu, jednak największego i najsilniejszego państwa w tym regionie i nie jest w interesie krajów bałtyckich, aby ograniczyć liczbę amerykańskich żołnierzy, choć ja mówiłem głosem polskim, to czuję jednak, drodzy Państwo, że Polska jest także liderem w Europie Środkowej i Wschodniej, więc w roli lidera tego regionu rozmawiałem z panem prezydentem.
pani redaktor. Ostatnie pytanie, nie można dominować całej konferencji.
Ostatnie pytanie.
Pan prezydent otrzymał od papieża w tym prezencie zwrotnym.
To był osobisty prezent papieża, który jeszcze do mnie, pani redaktor, nie trafił. Takie są rygory tych dyplomatycznych wymian. Tak, znacie je doskonale pewnie jako dziennikarze, którzy są tutaj. Będę się jeszcze wpatrywał w ten prezent. Było to zdjęcie, taka statuetka, ale też książka akurat w języku i polskim, i w języku angielskim, odnosząca się do konieczności solidarności między generacjami, a więc to od razu sygnał, że służby watykańskie mają dobre informacje, bo dla mnie budowanie solidarności między najmłodszymi a starszymi, korzystanie z doświadczenia starszych dla młodszych i coś, co papież podkreślił, co jest dla mnie ważne, także otwartość osób starszych i dojrzałych na głos młodych, bo świat tak bardzo się zmienił, drodzy Państwo, że my nieco starsi, jeszcze może starsi ode mnie, mamy wiele do nauczenia się od dzisiejszej młodzieży. Tak potoczyła się technologia XXI wieku i dostałem tego typu publikacje.
Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, bardzo
Jak pan ocenia swój pierwszy
Dziękuję.
dziękujemy.
miesiąc miodowy?
Bardzo dziękujemy.
Ostatnie pytanie i lecę. Tak.
Jak pan ocenia swój pierwszy miesiąc miodowy?
Oceniam go bardzo dobrze. To myślę, po tym miesiącu możecie wszyscy Państwo już mieć pewność, że będę ciężko pracował dla Polski. Myślę, że był bardzo pracowity ten miesiąc, ale mam świadomość, że przede mną jeszcze 5 lat ciężkiej pracy, więc proszę traktować ten miesiąc wyłącznie jako sygnał tego, co nadchodzi w najbliższych 5 latach. Ja mam głębokie poczucie, że ja, ale też moi najbliżsi współpracownicy, bo to ważne, z kim człowiek pracuje, ten miesiąc wykorzystaliśmy bardzo dobrze i skorzysta z tego przede wszystkim Polska.
A dlaczego zamiast selfie nie było,
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy.
panie prezydencie?